Uwaga, to są red flagi, które mogą pokazywać, że ta kobieta będzie chciała ciebie wykastrować. Poznajecie się i niby jest wszystko okej, a za chwilkę słyszysz, że masz nie takiego psa, nie taką rodzinę, nie takie dzieci, nie taki dom, nie taki samochód, nie taką pracę, a w ogóle to w sumie to ty cały jesteś nie taki. Może masz parę dobrych cech, ale ja jako kobieta potraktuję ciebie jako projekt i będę przykręcać śrubę. Będę ciebie zmieniać, aż będziesz dokładnie taki, jakim ja chcę ciebie widzieć. Jeżeli to ci kobieta funduje na początku waszych spotkań, to jak to się mówi, run, Forrest, run. Uciekaj z tej relacji. A jeżeli czujesz, że już wdepnąłeś w to pip i nie wiesz, jak z tego wyjść, to mogę Ci polecić mój e-book pod tytułem Męska Moc, który pozwoli Ci odzyskać siłę, poczucie własnej wartości i zrozumieć, co tak naprawdę tutaj się wydarzyło i dlaczego wszedłeś w pozycję ofiary. Daj sobie szansę na nowe życie wraz z moim e-bookiem. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego cudeńka, który pomógł już setkom mężczyzn. A jeśli chcesz popracować ze mną na sesjach online 1 na 1, to napisz do mnie wiadomość. Pracuję z kobietami, mężczyznami i parami. Jestem psychologiem i coachem relacji.